Hej kochani, witajcie! Dzisiaj chciałabym, żebyśmy sobie porozmawiali troszeczkę o rozwoju. O rozwoju, a mianowicie o książkach, które nam w tym rozwoju mogą wiele pomóc. Mam tutaj dla Was 5 pozycji, które wydaje mi się, że fajnie wprowadzą nas w ten temat takiego rozwoju naszego, ale też nie tylko, bo troszeczkę z nas zmienią i w naszym otoczeniu. Słuchajcie, dlaczego? Dlaczego taki kładę nacisk na to, żeby czytać jednak mimo wszystko takie, nie chciałabym powiedzieć poradnikowo, ale takie motywująco rozwojowe książki również, dlatego że, słuchajcie, wpadłam kiedyś <clears throat> na, ja już wielokrotnie też opowiadałam Wam na kanale o tym człowieku. Któregoś razu odnaleźliśmy z mężem mężczyznę, który troszeczkę co nieco nam o tym życiu powiedział. I na skutek tego spotkania z takim niebywale zresztą inspirującym człowiekiem sięgnęliśmy właśnie obydwoje po taką literaturę motywującą, taką troszeczkę mającą na celu rozwijanie swojego umysłu, też takie, wiecie, takie trochę uelastycznienie naszej głowy. O, może tak. Dlatego, że wiadomo, każdy tam ma jakieś przekonania, w coś wierzy, komuś ufa, do czegoś nie jest do końca przekonany. A no niestety, nasze życie jest za krótkie, żeby być takim stabilniakiem w swoich poglądach. Tak naprawdę no trzeba też, życie też od nas niejednokrotnie tego oczekuje, żebyśmy zmieniali swoją perspektywę patrzenia na pewne rzeczy i ciągle się udoskonalali. Dlatego też mam dla Was 5 książeczek, które przygotowałam, dlatego że mam wrażenie, że troszeczkę usprawnią kontakty z innymi ludźmi. A jak wiecie, to czasami jest trudne, a przeważnie to jest trudne, dlatego że każdy z nas jest osobnym, indywidualnym człowiekiem. No i czasami po prostu ciężko zgrać i tak naprawdę, wiecie, ciężko sobie wytłumaczyć, co dana osoba tam w głowie ma. Dlatego też takie książki wybrałam, o których myślę, że sobie troszeczkę powiemy, które nam troszeczkę przedstawią z innej perspektywy niektóre sprawy.
I słuchajcie, pierwsze co, to sięgnęłam po psychologię relacji, czyli jak budować świadome związki z partnerem, dziećmi i rodzicami. I jest to książka naprawdę taka, powiedziałabym, troszeczkę popularno-naukowa, troszeczkę mająca przykładów z życia. Jest to książka, która naprawdę, odnoszę wrażenie, jest skondensowaną wiedzą o relacjach. Jest to książka, którą nie powiem, że się łatwo czyta, bo trzeba tutaj co jakiś czas sobie robić przerwy i przyswajać tą wiedzę, która tutaj ewidentnie się znajduje, ale no jednak trzeba tak się czasami zastanawiać. Czasami mam wrażenie, że ona też wprowadza w takie zastanowienie się. Czasami znajdziemy tutaj troszeczkę sytuacji z naszego życia i właśnie dlatego myślę, że warto ją przeczytać, dlatego że jeżeli ja odnalazłam kilka takich swoich, to mam nadzieję, że Wy również w niej znajdziecie. Niebywale jest to kopalnia wiedzy na temat relacji i tego, jak te relacje usprawniać, jak też niektóre z tych relacji nazywać, bo czasami tak jest, że nie wiemy, jak ta relacja się tam, załóżmy, może nazywać. Jest tutaj na koniec też bardzo dużo o rodzinie. I w epilogu mamy taką bardzo fajną rzecz, którą Wam zresztą powiem. To jest taka kondensacja tego, jak być mężem, jak być żoną. <laughs> I to jest takie stricte wyciągnięte kilka rzeczy z tej książki, takich najważniejszych, taki miks, kondensacja wszystkiego, co najważniejsze. Jak być żoną i jak być dzieckiem. Także, no wiecie, fajnie, fajnie to się czyta i fajnie tutaj daje nam to tą sprawę też kwestii krytyki, kwestii jakiejś idealizacji. Mamy tu pociągnięty też bunt, mamy tutaj zaprzeczanie, mamy jakieś magiczne myślenie, mamy tutaj izolację, przeramowanie, no mnóstwo takich mechanizmów obronnych, które w tych relacjach się znajdują i które czasami nam zaburzają taką relację. Więc fajnie wiedzieć, co nam ją zaburza i troszeczkę sobie pomóc. Więc ja Wam ją bardzo polecam. Drugą książką to już będą takie, wydaje mi się, już takie stricte dla jednostki te książki, dlatego że jest tutaj, mam w ręce egzemplarz Twój rok na zmianę, 352 kroki do szczęśliwego życia Bonnieware. I jest tutaj nic innego, kochani, tutaj nie odkryję Ameryki, dlatego że tutaj jest To jest książka już nie taka poradnikowa, tylko to jest książka, która zawiera w sobie 52 historie innych ludzi o rzeczach ważnych, o wartościach, o takich bardzo fundamentalnych kwestiach. I to jedna taka historia na dzień czy na tydzień, fajnie by było ją przeczytać po prostu, żeby sobie też przypomnieć czasami, co tak naprawdę jest w życiu ważne. Ja Wam niejednokrotnie w tej serii, którą mamy na kanale, czyli Książki mojego życia, mówiłam o tym, że czasami jak jesteśmy w takim pędzie, no to wiadomo, że zapominamy o pewnych bardzo ważnych rzeczach, które gdzieś nam po prostu w ciągu dnia, miesiąca, tygodnia, roku uciekają. I fajnie by było sobie czasami przypomnieć, przedstawić kilka takich historii, nie z naszego życia, ale z życia, które toczy się obok. I sobie tak przypomnieć o takich fajnych sprawach, które uciekają. A fajnie by było, żeby jednak nie uciekały. I tutaj jest naprawdę mnóstwo, na przykład taki rozdział Piękno nowego dnia, albo, no to jest w ogóle no, bardzo krótkie to są historie, bo to są historie na dosłownie półtorej kartki, na kartkę. Szacunek zaczyna się od nas samych, znaki na drodze, zaczynanie od nowa, na poprawienie humoru, 30 sekund, 3 soprany. To jest w zależności od historii, taki mamy fajny tytuł, Różnorodność barw i odcieni. No, powiem Wam, że niech się tak stanie, na przykład jest też lekcja na parkingu, pokochaj siebie, po prostu bądź sobą. Takie bardzo wdzięczność, o bardzo ważny temat jak wdzięczność. Słuchajcie, to jest taki fajny przerywnik też, żeby sobie usiąść. Tutaj nie potrzeba wiele czasu, żeby siąść do tej książki, chociaż jedną tą historię sobie przeczytać dziennie, bo naprawdę to jest minuta, minuta trzy, żeby jedną tą opowieść sobie przeczytać i poprawić humor, słuchajcie, i tak stwierdzić, że no kurczę, no nie jesteśmy jednak sami, tak? No ktoś też jakąś historię miał i jaki morał z tego wyniósł, a może zobaczycie tutaj w tych historiach coś jeszcze innego, o czym ja Wam nie mówię, a co możecie tak zobaczyć? Ja zachęcam, słuchajcie, dla mnie na przykład takie przerywniki, jak czytam sobie książkę i przerywam, żeby zapoznać się z kolejną książką, taką właśnie jakąś historią jedną, są takie, wiecie, takie fajne odczepienie od tej fabuły na rzecz czegoś innego i później ten powrót do tej właściwej książki, którą czytacie, jest taki inny, przynajmniej ja tak mam, dlatego też Wam rekomenduję, żebyście sobie tak wplatali jakieś takie krótkie historyjki w tą fabułę, może inaczej zobaczycie też inne sprawy z książek na przykład. I mam tu kolejną książkę, której jeszcze nie czytałam, to Wam się przyznaję, ale czeka na tej mojej checkliście na półce i jest to książka, mam nadzieję, Katarzyny Czajki-Kominiarczuk. I jest tutaj bardzo fajny opis, którym kompletnie mnie kupił.
Słuchajcie, dowcipny, mądry i prosty poradnik dla wszystkich, którzy starają się zachować zdrowie psychiczne w czasach, gdy znany nam świat zdaje się walić. Czy nasze życie ma deadline? Czy każdy musi być bogaty? Czy żyjemy w najgorszym kraju na świecie? Czy jeśli napijesz się z plastikowego kubeczka, zaaresztuje cię ekologiczna policja? Katarzyna Czajka-Kominiarczuk stworzyła poradnik dla zagubionych, w którym pokazuje, jak trudno zmarnować życie i jak dużo jest w nim miejsca na pomyłki i zaczynanie od nowa oraz jak często nawet wielka wpadka nie przekreśla tego, co osiągnęliśmy. Jednocześnie nie obiecuje, że wszystko będzie dobrze, ale uspokaja. Nie wszystko będzie najgorzej. Udowadnia, że życie byłoby prostsze, gdybyśmy pozwolili sobie nie tyle na więcej luzu, ile na łagodniejsze podejście do siebie samych. No i właśnie dlatego, żeby łagodniej na siebie spojrzeć, kupiłam tą książkę, bo ja nie wiem, czy to wiecie, ale to już Wam teraz powiem, to będzie bardzo prywatne, ale ja bardzo surowo siebie oceniam, jako człowieka, matkę, żonę. <laughs> Mam z tym po prostu nie tyle, że problem, ja po prostu bardzo wiele od siebie wymagam i dlatego też potrzebuję czegoś takiego, co by troszeczkę sprawiło, żebym zluzowała jednak i czasami zrobiła coś takiego dla siebie i tak troszkę się wyluzowała, bo naprawdę czasami tego luzu to mi ewidentnie brakuje i każdy może to powiedzieć, to jest w najbliższym moim otoczeniu, że czasami po prostu no mam z tym problem i dlatego też kolejna książka, no jakby po prostu o mnie, W sieci natrętnych myśli. Tej książki również jeszcze nie czytałam. No chyba będę w trakcie, bo rozkładówka mnie zachęciła. Jest to nowatorskie podejście do problemu lęku i niepokoju. I chyba nie powiem nic odkrywczego i bodajże tak sobie przynajmniej to tłumaczę, że nie jestem sama, bo każdy ma jakieś tam swoje lęki, niepokoje, jakieś swoje zmartwienia, troski. No i fajnie by było oswoić te lęki, oswoić te myśli właśnie, bo czasami one potrafią nam zrobić krzywdę. I takie długotrwałe lęki, niepokoje, taki stan, w którym się wprowadzamy, jeżeli myśli nami zawładną, nie jest dla nas dobry. Wy też o tym doskonale na pewno wiecie. Dlatego też chciałabym, żeby ta książka zrobiła porządek w mojej głowie i tak troszeczkę sprawiła, że będę potrafiła bardziej zaakceptować swoje myśli, uczucia, pozbyć się tego lęku, tych myśli natrętnych. Także ją też Wam rekomenduję, chociaż jeszcze jej nie czytałam, ale na pewno jak ją przeczytam, to Wam o niej opowiem. I ostatnia książka, którą kupiłam bardzo niedawno, tak naprawdę, to jest Nigdy nie wstydź się siebie. Ją już na samym początku, jak ją kupiłam, tam troszeczkę spojrzałam w nią i muszę Wam powiedzieć, że jest to Oprócz ćwiczeń, które tutaj mamy, to ta książka jest stworzona w bardzo nietypowy sposób, jak na taki, powiedzmy, poradnik, dlatego że tu jest rozmowa dwóch kobiet, tak? Tak, dwóch kobiet, które przez całą książkę rozmawiają o rzeczach bardzo ważnych dla kobiet. No i na przykład mam tu spis treści, już Wam powiem. Na przykład zawstydzone ciało, czyli wstyd z powodu fizyczności, wstyd z powodu miesiączki i klimakterium, meteo, czyli wstyd z powodu naruszania granic, wstyd z powodu emocjonalnej wrażliwości, zaburzeń psychicznych, byciu queer, z powodu dysfunkcyjnego dzieciństwa, wstydzę się, że nie jestem wystarczająco dobra, jak pozbyć się toksycznego poczucia winy, boję się, że nazwą mnie egoistką. I to jest tak naprawdę kondensacja tej książki. Ja jestem jej niezmiernie ciekawa, dlatego że na pewno w tym, co przeczytałam, każda z nas odnajduje troszeczkę siebie. I ta książka namawia do tego, żeby jednak pomimo tego się siebie nie wstydzić, bo nie warto, bo nie trzeba, bo jesteśmy jacy jesteśmy i musimy się zaakceptować z tymi przywarami i z tymi dobrymi stronami naszej wewnętrznej układanki. No jednak, słuchajcie, no tacy są ludzie, tak? Jesteśmy stworzeni ze złych i z dobrych rzeczy i my musimy to zacząć zauważać. Dlatego ta książka idzie jako pierwsza, bo nie powiem, ja też mam pewne aspekty w swoim życiu, których nie do końca, z którymi nie do końca się jeszcze zdążyłam pogodzić, zaakceptować. Dlatego też na taką literaturę rozwojową również stawiam, bo co możemy zrobić dla siebie? Możemy dla siebie zrobić to, żeby nie przestawać w rozwoju, żeby ciągle się szlifować, ciągle poszerzać swoje horyzonty, sprawiać, że niektóre kwestie będą ulegały zmianie, inne przyjdą, drugie pójdą. No taka jest ludzka natura, nie walczymy z tym, po prostu się temu poddajemy, a jeżeli możemy jeszcze coś wyciągnąć takiego, wiecie, co nas dodatkowo udoskonali, czemu nie? A że ktoś na górze bardzo mądrze pomyślał, żeby wymyśleć dla ludzi coś takiego jak książki, wiedział, co robi, a że są to jeszcze takie fajne pozycje, więc czemu nie? Słuchajcie, kochani, kończę, kończę, bo się rozgadałam, a jak ja się rozgadam, to mogłabym gadać, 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 a nie o to chodzi, więc kochani, chciałabym Was zachęcić do napisania, co Wy takiego rozwojowego w ostatnim czasie czytacie, co mieliście w rękach, co Was mocno zainspirowało, co Was oczarowało w tej dziedzinie. Nie ukrywam, że ja takich książek szukam i będę na pewno mówiła o nich na kanale, jak je tylko przeczytam, więc zapraszam Was do dialogu. Ja z przyjemnością posłucham, co Wy takiego macie fajnego u siebie na półkach, rozwojowego, motywującego, poradnikowego, jak zwał, tak zwał. Mamy na myśli, myślę, że to samo. I tak, kochani, Trzymajcie się, życzę Wam wspaniałego, cudownego dnia i do zobaczenia w kolejnych filmach, moi drodzy. Trzymajcie się. Buziaki, pa!